Przede wszystkim, aby bezpiecznie spędzić wakacje nad wodą, powinniśmy korzystać tylko i wyłącznie z dobrze zorganizowanych i prawidłowo oznakowanych kąpielisk, unikać kąpieli w miejscach, które są do tego nieprzystosowane. Jeśli już jesteśmy na kąpielisku, to przede wszystkim przestrzegamy regulaminu i wszelkich zaleceń i uwag, które prezentują nam ratownicy wodni. Obecnie w Polsce stosowane są tylko dwa rodzaje flag, które oznaczają możliwość lub brak możliwości kąpieli. Biała flaga oznacza, że kąpielisko zostało sprawdzone i jest bezpieczne dla osób z niego korzystających, natomiast czerwona flaga oznacza, że występują jakieś czynniki, które stanowią zagrożenie dla osób korzystających z kąpieliska. Mogą być to czynniki atmosferyczne lub inne zagrożenia miejscowe. Jeśli na maszcie nie znajduje się żadna flaga, oznacza to, że w tej chwili nie jest prowadzony nadzór przez ratowników. Najczęstszą przyczyną niebezpiecznych sytuacji nad wodą jest korzystanie z miejsc do tego nieprzystosowanych albo takich, w których bardzo dynamicznie zmieniają się warunki, czyli na przykład w rzekach. Drugą przyczyną jest brawura i niestety obecny przy niej alkohol, czyli przecenianie głównie swoich umiejętności pływackich, przecenianie umiejętności zachowania się w danych warunkach. W 2018 roku największą grupą osób, które utonęły w Polsce, niestety byli mężczyźni, stanowili prawie 90% tych ofiar. Ponad 25% osób, które utonęły, stanowiły osoby pod wpływem alkoholu. W związku z tym jest to jeden z najbardziej niebezpiecznych czynników powodujących wypadki nad wodą. Kąpiel, nawet po nieznacznej ilości alkoholu, może powodować zagrożenie dla zdrowia lub życia. Nadmierna utrata ciepłoty ciała, skurcze mięśniowe, dreszcze, zaburzenia orientacji przestrzennej i czasowej są niezmiernie niebezpieczne w warunkach kąpieli w wodzie. Trzeźwo myśleć nad wodą to być odpowiedzialnym, przezornym i nieść pomoc nie tylko swoim najbliższym, ale uważać również na osoby znajdujące się w naszym otoczeniu. To często od reakcji osób znajdujących się na kąpielisku zależy to, czy ratownicy będą mieli szansę na czas nieść pomoc osobie tonącej. Jeżeli ktoś jest świadkiem niebezpiecznej sytuacji nad wodą, powinien w pierwszej kolejności poinformować służby ratownicze pod numerem 112 lub dedykowanym dla ratownictwa wodnego 601 100 100 i dopiero po tej czynności podjąć akcję ratunkową z zachowaniem wszelkich środków bezpieczeństwa, dbając przede wszystkim o własne bezpieczeństwo. Tutaj apelujemy o to, żeby nie podawać ręki bezpośrednio osobie tonącej, a spróbować podać jej jakiś przedmiot, czy to wiosło, gałąź lub nawet ręcznik. Pamiętajmy, że korzystanie ze wszelkich urządzeń wodnych, w tym kajaków, rowerów wodnych, żaglówek lub motorówek, powinno być poprzedzone z zapoznaniem się z zasadami bezpieczeństwa i ewentualnie z ich regulaminem. Korzystanie z nich pod wpływem alkoholu jest ogromną nieodpowiedzialnością i może stanowić zagrożenie nie tylko dla nas, ale dla innych osób, z którymi stykamy się w wodzie.